Witajcie. Czy ktoś z Was zadał sobie pytanie, jakby to było trzymać w dłoni kawałek kosmosu? Przecież meteoryty upadają na Ziemię codziennie. Każdej nocy dosłownie tony spadają. Może nie tak efektownie jak ten w Czelabińsku, ale upadają codziennie. A niektóre są olbrzymie i robią ogromne szkody, chociażby jak ten, który upadł niedaleko rzeki Podkamienna Tunguska na Syberii 30 czerwca 1908 roku i efekty jego upadku możemy jeszcze dziś zaobserwować. Nikt tego nie posprzątał. Więc są ludzie też, którzy zbierają. Skoro zbierają, to może i sprzedają. Czy są tacy? Tak, są. I ja sobie od nich kupiłem. To jest na przykład NWA 7831. Ale ładnie zapakowane, a w tym białym kółeczku był ten niewielki odprysk. Ale ja chciałem wziąć do ręki, trzymać w ręce, więc poszukałem sobie większy odłamek NWA 7831 i mam. Trzymam go w dłoni. Ma ponad 4 gramy. Ładnie wygląda, ale jeden to było dla mnie za mało. Poszukałem innego jeszcze 4-gramowca i jest nim Gibeon. A dokładna nazwa geologiczna to oktaedryt drobnoziarnisty 4A. Kurczę, kto wymyśla tę nazwę? Przecież można sobie język połamać. A większość tych gości kończy w naszej atmosferze, spalając się. Jak to wygląda? Już wam pokazuję. Bardzo efektownie. Super, nie? Ale na polską ziemię również spadają. Najbardziej znany to Morawsko, ale w 2015 roku oglądaliśmy coś takiego. Pięknego bolida. Mówiono o tym w radiu i w telewizji, dosłownie wszędzie. Więc jeśli Cię zainteresowałem, zostaw łapkę w bok, daj suba, bo poruszę jeszcze więcej ciekawych rzeczy na temat astronomii. Więc do następnego. Hej, trzymajcie się.